Czy to skuter, czy to motocykl, czy to coś innego?
Skuter chyba z przyczepką.
Czy to skuter, czy to motocykl, czy to coś innego?
Skuter chyba z przyczepką. Jedziemy, jedziemy. Dobre dwa kilometry. Końca nie widać. Drogi jak na Podlasiu.
Na Podlasiu są lepsze.
Podobne.
Jesteśmy na miejscówce znalezionej na grupie biwakowej. Było tam napisane, że jest to miejsce dla dwóch pojazdów, a staliśmy w dzisiejszej nocy tutaj w pięć. Cztery kampery i jeden motocykl. Także jak widać, da się upchać. <laughs> Nikt nikomu nie przeszkadzał. My poznaliśmy tutaj fajnych ludzi. Belgijkę, która jeździ Fiatem Ducato sama po, po Europie i po prostu zgarnęła kolegę z Anglii i sobie tak jeżdżą. I co? Mają tylko silnik dwa i pół litra i transfogarską bez problemu sobie objechali. Zobaczymy, jak im pójdzie na Transalpinie. A ta miejscówka to jest fajne miejsce przy rzece. Rzeka to prawdopodobnie Arges. A w tej rzece takie cuda. Nie wiem, czy widzicie, ale jest tutaj taki jakby piasek, taki brokat taki, o. Piasek, który się świeci, tego jest tutaj pełno. I się zastanawiamy, co to tutaj może być. Także jeżeli ktoś wie, co to może być, to piszcie w komentarzach.
Trasa transfogarska położona jest w Górach Fogarskich, które są najwyższym pasmem Karpat Południowych. Budowa tej drogi kosztowała miliardy i pochłonęła życie kilkudziesięciu robotników. Przypominają o nich punkty upamiętniające wzdłuż trasy. Droga miała mieć znaczenie strategiczne, ułatwić przemieszczanie się wojsk w przypadku ataku przez Z S R R. W praktyce jej budowa miała pokazać potęgę komunistycznej Rumunii. Widzicie to tam? My tam jedziemy! Także dobra, fiszki, mieliście rację. Transfogarska jest ładniejsza. Jezioro Vidraru to malownicze jezioro zaporowe położone przy trasie transfogarskiej. Wysokość zapory to sto sześćdziesiąt sześć metrów, a głębokość jeziora to sto pięćdziesiąt pięć metrów. <laughs> Gdzie nas, Kukuś, wieziesz?
E, do Ustronia.
Do Ustronia? Oj, to daleka droga przed nami.
A też będziemy gdzieś stawać.
Tak?
Tak.
A gdzie będziemy stawać?
Nie wiem, gdzieś tam, gdzie będzie parking jakiś.
Park jakiś.
Parking.
Aha, parking. Eee. Eee.
A tam tata gotuje.
Otwieram pizzerię. O, pierwszy klient.
Um, dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pani by chciała za pizzę?
Ja poproszę pizzę cztery sery.
Dobrze.
Dobrze.
Jakiś napój do tego albo coś?
Nie, dziękuję.
Nie chce pani kawy?
Już piłam dziś.
Aha.
I proszę, pizza cztery sery. Transfogarska nas zachwyciła od samego początku, bardziej niż Transalpina. Niestety asfalt był dużo gorszej jakości i jazda nie należała do przyjemnych. Jednak widoki nam te niedogodności wynagrodziły. Najwyższy punkt trasy znajduje się w tunelu tuż przed jeziorem Balea. Transfogarska osiąga tam wysokość dwa tysiące czterdzieści dwa metry nad poziomem morza.
To jest szczyt Transfogarski, tak?
Nie.
Tak mi się wydaje. Że to jest szczyt i teraz już tylko będziemy w dół zjeżdżać. Takie też miasteczko jest zrobione tak jak tam.
Jezioro Balea. Film nie odda tego piękna.